Anna Więckiewicz, witam w serwisie informacyjnym. Dziś w wydaniu m.in. modernizacja ulic w naszym mieście, plan przebudowy tzw. działek kocborowskich, Anatolij Jacenko gościem prezydenta miasta. Do 24 marca mieszkańcy Starogardu mogą zapoznać się z planem przebudowy ulic w obszarze tzw. działek kocborowskich. Wnioski i uwagi można zgłaszać osobiście lub mailowo od 25 do 31 marca.
Wydział Techniczno-Inwestycyjny zaprasza mieszkańców do zapoznania się z projektem przebudowy układu drogowego na tak zwanych działkach kocborowskich. Są to ulice Kocborowska, Poprzeczna, Kwiatowa, Łąkowa i Żytnia. I osoby zainteresowane, które chciałyby się zapoznać z projektem, jakby chciały ewentualnie wprowadzić jakieś uwagi do projektu, zapraszamy na naszą stronę www.starogard.pl lub też osobiście możecie Państwo do nas przyjść, zobaczyć projekt w pokoju 105 w Wydziale Techniczno-Inwestycyjnym.
Starogard inwestuje w poprawę stanu miejskich dróg. Ulice Chojnicka, drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich i Chopina w 24 miesiące przejdą gruntowną modernizację. Wykona ją przedsiębiorstwo budowy dróg.
20 marca prezydent podpisał umowę na przebudowę ulic w Śródmieściu Starogarda Gdańskiego. Umowa opiewa na kwotę około 20,5 miliona złotych, z czego 18 milionów pochodzi z dofinansowania rządowego z programu Polski Ład. Zakresem przebudowy zostanie objęte około 1,6 km ulic. W ramach tej przebudowy zostanie zrealizowana przebudowa infrastruktury podziemnej, przebudowane zostaną chodniki, jezdnie, powstanie nowe oświetlenie oraz skablowany zostanie odcinek linii kablowej w ulicy Chojnickiej i Szwoleżerów. Aktualnie wykonawca opracowuje projekt tymczasowej organizacji ruchu. Planujemy, aby w okresie poświątecznym prace się rozpoczęły. Mają się one rozpocząć na odcinku ulicy Chojnickiej pomiędzy ulicą Krzywą a Rondem Strażaków oraz w rejonie ulicy Chopina.
W poniedziałek prezydenta miasta Janusza Stankowiaka osobiście odwiedził Anatolij Jacenko, deputowany Rady Miejskiej miasta Umań, miasta w Ukrainie w obwodzie czerkaskim. Podziękował za wsparcie, jakie niesie Ukraińcom Starogard Gdański. Wręczył prezydentowi pamiątkę z frontu.
Przyjechałem prosto z Ukrainy, wróciłem z samego, jak to się mówi, z punktu zerowego, z okolic Bachmutu, Kramatorska. Przywiozłem panu prezydentu miasta Starogardu Gdańskiego takie skromne podziękowanie od chłopaków, którzy walczą za to, że wspierają, za to, że pokazują swoje wielkie serce, dają tą pomoc, przede wszystkim moralną.
serdeczną, dają swoje wsparcie. I w postaci tego podziękowania tutaj mam od chłopaków takie opakowanie od armaty haubica 3 siódemki, która dalej była troszeczkę podmodelowana przez nasze dzieci z Umania, z miasta Umań w Ukrainie, w centrum Ukrainy. Namalowany taki rysunek w ukraińskich, powiedzmy, takich tonach. I to na pamiątkę właśnie o tym balu prezydenckim, który pan prezydent organizował, gdzie były wylicytowane też takie skromne prezenciki z frontu, za pieniądze których po wylicytowaniu były kupione 4 auta, które pojechali właśnie na front dla chłopaków, które walczą i zdobywają nasze zwycięstwo, wspólne nasze zwycięstwo.
Mieszkańcy północnej i zachodniej części Starogardu w miniony poniedziałek spotkali się z przedstawicielami władz miasta. Na spotkaniu, które zainicjował radny Rady Miasta Wojciech Pielecki, omówiono zakres i harmonogram przebudowy ulicy Osiedlowej. W dalszej części serwisu m.in. relacja z wystawy modelarstwa, Godzina dla Ziemi, 40. edycja konkursu prozy i poezji kociewskiej. W miniony piątek w ratuszu odbył się wernisaż pod nazwą Modelarskie pasje Sławomira Bochniaka, Marka Kroplewskiego oraz Sławomira Ruśniaka. Na miejscu obejrzeć można było modele samolotów, pojazdów pancernych z okresu II wojny światowej i nie tylko.
Wszyscy trzej jesteśmy nauczycielami, wszyscy trzej jesteśmy zapalonymi modelarzami, przypominam, modelarzami amatorami, niezawodowcami. No i zaprezentowaliśmy to, co żeśmy do tej pory sobie w zaciszu domowym majsterkowali. Widzimy tutaj i czołgi typu Sherman, Matylda, Cromwell, jak i również radzieckie T-34 z działem 76 mm, 85, ale również są i modele polskiej broni pancernej z czasów września 1939 roku.
Generalnie moje modele, które tutaj są prezentowane, to są modele kolekcjonerskie. To znaczy, że one nie są przeze mnie wykonane, ale przeze mnie są odszukane, zakupione i cieszę się nimi. Mam nadzieję, że ci, którzy przyjdą na wystawę, tutaj będą również podzielali moje zadowolenie i można powiedzieć jakąś tam miłość do historii, do modelarstwa, do kolekcjonerstwa. Tutaj właśnie przy naszym gablocie Można powiedzieć, są przedstawione modele używane przez polskich pilotów na Zachodzie, poświęcona dywizjonowi 303 i jego udziałowi w bitwie o Anglię.
Na tą wystawę przygotowałem kilka modeli specjalnych dla mnie, takich, które nie były klejone pod wpływem jakiejś chwili, tylko gdzie rzeczywiście musiałem troszeczkę do tego dojrzeć, była potrzebna inspiracja i na przykład jeżeli mamy tutaj górną półkę zajętą przez modele figur, to są figury w skali 1 do 16 i 1 do 15, przedstawiające głównie żołnierzy polskich z różnych okresów. Są tu nawet husarze, jest husarz z buławą, jest popiersie husarza, ale też mamy figury żołnierzy i współczesnych, i żołnierzy z II wojny światowej. A jeżeli chodzi o II wojnę światową, to zarówno wrzesień 1939 roku, czyli wojna obronna, Powstanie Warszawskie, żołnierz polski na wschodzie, żołnierz polski na zachodzie. I tutaj figurą, na którą chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę, to jest figura żołnierza pierwszej Brygady Spadochronowej generała Sabowskiego. Także mamy tutaj popiersie. Szczególnie jestem z niego dumny. Tutaj rzeczywiście była potrzebna inspiracja do stworzenia tej figury, a tą inspiracją była spotkanie z jednym z ostatnich żyjących żołnierzy pierwszej Brygady Spadochronowej generała Sosabowskiego.
25 marca w sobotę o 20:30 rozpocznie się Godzina dla Ziemi. Warto symbolicznie zadbać o naszą planetę i w geście troski o jej przyszłość na jedną godzinę zgasić światło w swoich domach.
Godzina dla Ziemi to coroczne wydarzenie organizowane w ostatnią sobotę marca, które zapoczątkował Światowy Fundusz na Rzecz Przyrody. Akcja polega na wygaszeniu oświetlenia na jedną godzinę. Jest to oczywiście zbyt krótki czas, by osiągnąć odczuwalne rezultaty, jednak symboliczna inicjatywa promuje postawy ekologiczne i ma na celu wykształcenie trwałych nawyków oszczędzania energii. W tym roku wydarzenie poświęcone jest walce z zanikiem różnorodności biologicznej i odbędzie się 25 marca o godzinie 20:30. Zachęcamy do indywidualnego dołączania do akcji.
Nasze miasto włącza się w akcję. W ramach Solidarności z Godziną dla Ziemi w Starogardzie na godzinę zgaśnie światło oświetlające park miejski oraz rynek. Starogardzkie Centrum Kultury ogłasza 40. edycję konkursu Recytujemy prozę i poezję kociewską imienia Antoniego Górskiego. Eliminacje rejonowe dla Starogardu odbędą się 26 kwietnia o godzinie 10 w sali widowiskowej SCK. Przypominamy, że zgłoszenia można nadsyłać do 14 kwietnia. Więcej informacji na stronie sck.art.pl w zakładce konkursy.
Osiedlowy Dom Kultury przy ulicy Reymonta 1 zaprasza dzieci na spektakl pod tytułem Lotta wraz z lekcją teatralną dla dzieci w wykonaniu aktorów ze Słupskiego Teatru Władca Lalek. Spektakl odbędzie się 2 kwietnia o godzinie 12, wstęp wolny. Informacje sportowe. Dziś w sali sportowej PSP 8 odbyły się Mistrzostwa Powiatu Starogardzkiego w koszykówce dla dzieci zorganizowane przez Gama Akademia Koszykówki. Zawody otworzył prezes klubu sportowego Kociewska Akademia Koszykówki Bartosz Sarzało.
Jesteśmy na Mistrzostwach Powiatu Starogardzkiego w koszykówce U10 Gama Akademii Koszykówki. W dniu dzisiejszym wszystkie dzieci zaangażowane w nasz projekt rozgrywają turniej pomiędzy podmiotami, czyli pomiędzy szkołami, które uczestniczą w naszym projekcie. Tych szkół jest 9, 6 z nich to szkoły znajdujące się w mieście Starogard Gdański, czyli naszym projektem są objęte wszystkie szkoły w mieście. Wszystkie dzieci uczestniczące w projekcie zebrały się dzisiaj, aby po raz pierwszy w tym roku pokazać między sobą swoje umiejętności koszykarskie, rywalizować z sobą. Dla niektórych z nich jest to pierwszy raz w życiu możliwość gry w koszykówkę, gry prawdziwego meczu z sędzią, z wynikiem, z czasem gry, także fajne przeżycie dla dzieciaczków. Myślę, że nasza akademia również w ostatnim czasie poczyniła olbrzymi postęp. Poprawiliśmy bardzo mocno kontakt z rodzicami, kontakt ze wszystkimi osobami zaangażowanymi w koszykówkę młodzieżową w naszym mieście i ogólnie w naszym regionie. Poprawiliśmy właśnie ten kontakt i od jakiegoś czasu naprawdę staliśmy się olbrzymią społecznością, która idzie w jednym celu, w tym, żeby dzieci ruszały się, żyły zdrowo i może kilka z nich, czy kilkoro z nich kiedyś stało się fajnymi koszykarzami.
2 kwietnia w naszym mieście odbędzie się wyjątkowe wydarzenie dla miłośników biegania. 39. Bieg Szpęgawski. Szczegóły przybliży zastępca dyrektora OSiR do spraw sportu, rekreacji i marketingu Monika Kiełpin.
2 kwietnia Ośrodek Sportu i Rekreacji w Starogardzie Gdańskim zaprasza wszystkich miłośników biegania do udziału w 39. edycji Biegu Szpęgawskiego Zaku. Rozpoczynamy o godzinie 10:30 biegiem młodzieżowym na dystansie 1 mili, a następnie o godzinie 12 biegiem głównym na dystansie 5 km. Miejsc niestety na to wydarzenie już nie ma, rozeszły się kolokwialnie mówiąc jak ciepłe bułki, co nie zmienia jednak faktu, że wszystkich mieszkańców naszego miasta zapraszamy serdecznie do kibicowania. I co ważne, tego dnia, 2 kwietnia, wystąpią utrudnienia w ruchu drogowym na trasie Szpęgawsk-Starogard Gdański. Więcej informacji odnośnie utrudnień znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej www.osir.com.pl. No cóż, to jeszcze raz zapraszamy serdecznie 2 kwietnia. Mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze do kibicowania wszystkim sportowym biegaczom w naszym mieście.
W czerwcu nasze miasto po raz czwarty powalczy o tytuł rowerowej stolicy Polski. Zanim to nastąpi, zapraszamy wszystkich do wielkiej rozgrzewki.
21 marca rozpoczął się oficjalny trening, który jest rozgrzewką przed czerwcową walką o puchar. Potrwa on do 21 maja. Te 2 miesiące to czas, w którym chcemy zachęcać mieszkańców Starogardu Gdańskiego, ale i nie tylko, bowiem kręcić kilometry dla naszego miasta może tak naprawdę każdy w dowolnym miejscu na świecie. Wystarczy pobrać bezpłatną aplikację Aktywne Miasta, która rejestruje trasy i ich długości, zarejestrować się i koniecznie wybrać miasto Starogard Gdański. W ubiegłym roku zajęliśmy 11. pozycję na ponad 50 miast biorących udział w pucharze. No, w tym roku mamy nadzieję, że ten wynik będzie zdecydowanie lepszy i uda nam się być w czołówce najbardziej rowerowych miast w Polsce.
Niestety mecz z 19 marca z drużyną WKK Wrocław przyniósł kociewskim Diabłom przegraną i wynik 68-79. Następny u nas już w sobotę 25 marca z AZS AGH Kraków. Tydzień temu, w środę 15 marca, KP wygrał mecz z Jarotą Jarocin wynikiem 2-1. Bramki dla naszej drużyny strzelili Rafał Remisz oraz Janusz Surdykowski. Niedzielny mecz z Bałtykiem Gdynia przyniósł naszym piłkarzom zwycięstwo 2-1. Dwie bramki dla zespołu strzelił Miłosz Manuszewski. W najbliższą sobotę 25 marca KP Starogard zagra z drużyną Błękitni. Dziękuję i zapraszam za tydzień.